Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Tym razem jesteśmy w trasie. trzysta pięćdziesiąt kilometrów za nami. Zostało nam jeszcze pół godziny jazdy. Jedziemy do Poznania, a w Poznaniu będziemy odbierać bardzo fajny i bardzo duży eksponat do naszego muzeum. A dokładnie będzie to karoseria z samochodu, który uczestniczył w wyścigowych samochodowych mistrzostwach Polski. Także widzimy się na miejscu. Jesteśmy na miejscu, jak widać, morze miniaków. Jesteśmy dokładnie w firmie DriveSquad i zaraz zobaczycie, po co przyjechaliśmy. Już stoi tutaj nasz wół roboczy i stoi kasta, a przy kaście stoi kierowca wyścigowy Piotr Gębicki.
O, dzień dobry, witam was. W końcu się, w końcu się udało załatwić.
Tutaj udało się załatwić i też tutaj dzięki Piotrkowi e, tak naprawdę też ją e, dzisiaj odbieramy. Zaraz będziemy ją pakować na przyczepę, ale o tym dokładnie, jak to się e, stało, że udało nam się ją pozyskać, to zaraz wam poopowiadamy z Piotrkiem. Ale powiem wam, że kasta fajna i z tego co pamiętam, kasta, kasta samochód wyjeździł dwa tytuły Mistrza Polski, tak Piotr?
Tak, dwa tytuły Mistrza Polski, tak. Tak, Jacek Cichopek i jeszcze jeden, ja nie znam jego nazwiska. Ale wszystkiego się na pewno dowiemy.
To zaraz wszystkiego się dowiemy i wszystko zaraz opowiemy. Także co? Teraz tutaj chłopaki przyjdą, pomogą nam wrzucać i pakujemy. Pakujemy. Słuchajcie, jesteśmy już u Kuby, osoby, która tak naprawdę utorowała nam drogę, która pomogła nam, żeby pozyskać e, tą całą karoserię. Ale od początku, Kuba, powiedz, e, do kogo należał ten samochód i z tego co pamiętasz, jaka była historia jego.
Samochód e, był Anglikiem, sprowadził go Karol Ślesiński jako pierwszy właściciel jeszcze do Anglii. Reprezentowany przez S O M M do Pucharu, pierwszego sezonu Pucharu. Przejechał sezon, kolejnym właścicielem został e, Jacek Cichopek, a bo jakoś chłopaki, czyli Karol i Mini, nie mogli ze sobą porozumieć. Wsiadł w niego Jacek Cichopek, pojechał sezon mistrza w klasie. Auto dalej poszło w ręce Adama Gębickiego. Też po kolejnych dwóch sezonach, zakończonym też mistrzostwem klasy, auto przeszło do rąk Jurka Drabenta. A od tego macie tę karoserię, też niestety została odpisana w jednym z spektakularniejszych e, dzwonów e, w historii Pucharu i Toru Poznań również.
Od którego mamy tą karoserię?
E, musieliśmy zbudować dla niego drugi egzemplarz, no a ten został po prostu Wykorzystania. I taka pojawiła się wtedy, wtedy u mnie pomysł, myśl. Żal by było, żeby to auto skończyło gdzieś na, na szrocie, jak kilka innych egzemplarzy miniatur, które sobie po prostu w różnych stronach odpisane. I pomyślałem o tobie, tobie coś z tym zrobić i
No właśnie, ja też z tego miejsca chciałbym bardzo Kubie podziękować za to, że i pamiętał, za to, że rozmawiał też z właścicielem firmy poznańskim Drive Squadu, no bo tak naprawdę dzięki tutaj panu Plucińskiemu też mamy, no bo on też e, chciał, żeby...
no Prze Przemysław to jest też jak my, pasjonat tego sportu i ro rozumie i, i, i po prostu nie trzeba było długo namawiać, tak samo Jurek Drabent to od razu zapalił zielone światełko, niech dobrze służy, jeden eksponat w twojej kolekcji.
I no i też chciał, żeby trafiło w dobre ręce, nie? Także ja bardzo tobie, Kuba, dziękuję za to, że chciałeś nam pomóc. Tobie też, Piotrek, za to, bo ty też, bo ty tak samo żeś e, troszeczkę się naganiał na to, żebyśmy dzisiaj mogli do tego e, Poznania przyjechać i odebrać tą karoserię.
Bardzo proszę.
E, no my mamy tutaj już e, pewien pomysł na nią. Na razie nie będziemy go zdradzać, ale na pewno będziemy chcieli wyeksponować całą historię tego samochodu, tak aby po prostu y, pokazać, no jak to się zaczęło, jak on był, y, tak naprawdę zaczął swoją przygodę y, z wyścigami. No i nie będziemy go poprawiać, chcemy, aby został w takim stanie, jak jest teraz, mimo że jest to sama karoseria, jest to sama kasa, ale y, chcemy też pokazać trochę od drugiej strony te wyścigi, że mimo że te wyścigi kochamy, one też są niebezpieczne, trzeba o tym pamiętać i nie będziemy tej karoserii po prostu e, poprawiać. Także Kuba, ja tobie naprawdę bardzo dziękuję.
Nie ma za co.
Tobie, Piotr, tak samo, bo e,
Bardzo cię proszę. Ja chciałem tylko jeszcze dodać, jeżeli pozwolisz, że która obiecała nam, że nam podeśle parę filmików, gdzie to, tak, gdzie to auto jeździło i, i też spróbują znaleźć, jeżeli jest taki filmik z tego salonu.
tak, materiały.
Jest.
Tak, wspominała, że na stronie jest właśnie filmik, jak był ten wypadek, także też, też będziemy chcieli go po prostu e, pokazać.
Jest na pewno, jest na pewno, także chcemy zobaczyć, jak to auto wyglądało tuż po, tuż po wypadku.
No i tak jak e, tutaj wspomniałem, dziękujemy tutaj e, panu Przemkowi z firmy DriveSquad.
Pozdrawiamy całą ekipę Drive Squadu,
Tak.
Oczywiście, że tak,
Tak, tak samo
mechaników.
serdecznie.
chłopakom, którzy nam pomogli w ogóle zapakować wszystko, też bardzo dziękujemy mechanikom, bo bez nich na pewno nie dalibyśmy sobie rady.
Tak, tak, tak.
No i tak samo byśmy chcieli e, podziękować e, właścicielowi za to, że chciał nam przede wszystkim to kasę przekazać, bo to też jest e, bardzo ważne dla nas, że e, wydawałoby się, że jest to hobby, ale tak naprawdę jest to samochód bardzo wartościowy, jeżeli chodzi o wyścigi płaskie, bo na tym samochodzie zostały wyjeżdżone dwa tytuły mistrza Polski.
Byłby, byłby trzeci.
Prawie trzeci.
Prawie trzy.
Pra, prawie trzeci, żeby nie, nie, nie wypadek.
Byłby trzeci, gdyby nie ten zlot. Gdyby nie ten zlot, tak, dokładnie.
To, tak.
Także ja też tutaj z tego miejsca naprawdę e, bardzo, bardzo dziękuję.
No i niedługo mam nadzieję, że pokażemy trochę od drugiej strony, co po prostu będziemy chcieli zrobić. Jak widzicie, Mini jest już w naszym garażu. Tak, żeby Wam zobrazować dokładnie jego historię, ze względu na to, że trochę słabo było słychać naszą rozmowę z Kubą. A więc tak, samochód został sprowadzony przez Karola Ślisińskiego, który, że tak powiem, wystartował tym samochodem w pierwszym roku pucharu. Następnie samochód został przejęty przez Jacka Cichopka, który tym samochodem w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyjeździł tytuł Mistrza Polski. Następnie samochód trafił w ręce Adama Dębickiego, który przejeździł sezon dwa tysiące dwudziestego i w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym też wyjeździł tytuł Mistrza Polski. Później w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim samochód trafił do Jerzego Drabenta, który no niestety w pierwszym weekendzie samochód rozbił, ale notabene w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim też zdobył tytuł Mistrza Polski. Także jest to karoseria, która ma na swoim koncie dwa tytuły mistrzowskie. W ogóle cały puchar jest fajny o tyle, że wszystkie samochody są przygotowywane przez jedną firmę. Nie ma tak, że każdy sobie kupuje samochód i mm, jest, że tak powiem, robione we własnym zakresie, tylko każdy samochód jest robiony przez firmę DriveSquad, każdy samochód jest mierzony na e, hamowni i tak naprawdę no, te wszystkie samochody są równe i na dobrą sprawę wszystko zależy e, od mm, umiejętności e, kierowcy. Ja też tutaj z tego miejsca bardzo chciałbym kilku osobom podziękować, które się przyczyniły do tego, że ta karoseria została do naszego muzeum przekazana. Przede wszystkim chciałbym podziękować Kubie Dornie, bo bez niego na pewno nie udałoby się nam tej karoserii pozyskać. Chciałbym podziękować także Piotrkowi Gębickiemu, który też tutaj nas wspiera, panu Jerzemu Drabentowi, do którego ten samochód należał, a także do pana Przemysława Plucińskiego, tutaj prezesa firmy DriveSquad, który też opowiadał nam jeszcze historię tego samochodu, też podesłał nam trochę materiałów, który też no, jest zadowolony, że ten samochód właśnie trafił do nas, także naprawdę jest mi bardzo miło z tego powodu. Fajnie, będziemy chcieli to karoserię pokazać. Planujemy na Noc Muzeów ją wystawić i jeżeli ktoś by do nas przyjechał, to żeby po prostu nawet mógł ją sobie obejrzeć. Ja też sobie zdaję sprawę, że jest to sama karoseria, ale dla mnie jest to też taki bardzo ważny relikt wyścigowy, tym bardziej, że właśnie są mm, przypisane do niej dwa tytuły mistrzowskie, także jest to naprawdę ważne i cieszę się, że nie trafiła ona na złom, nie trafiła ona do zgniatarki, tylko właśnie będzie u nas w naszym muzeum. Ja bardzo serdecznie Was zapraszam do obserwowania nas, bo mam nadzieję, że niebawem uda nam się jeszcze pozyskać bardzo fajny eksponat wyścigowy, ale nie chcę na razie za dużo zdradzać, także mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się w kolejnym podobnym materiale. Trzymajcie się i trzymajcie za nas kciuki, żeby udało się pozyskiwać kolejne bardzo ciekawe eksponaty.